Siema, tutaj Mateusz.
Siema, tu Jasmine.
Siema, to Jessica.
Dziś razem z dziewczynami zabieram was w bardzo ciekawe miejsce. Jak już możecie zobaczyć, tutaj na drzewie jest jakaś przyczepiona małpka. Wjeżdża się do lasu. Jakbyście kiedyś przejeżdżali taką śmieszną trasą, gdzie na drzewie wisi małpka, polecam wam tam wjechać, a zaraz zobaczycie dlaczego. Zapraszam was na kolejny odcinek. Dobra, my już dojechaliśmy na miejsce, prawie na miejsce, jeszcze musimy pokonać trochę trasę w dół z buta. Jak widzieliście, no droga nie jest za ciekawa, no jedzie się przez taki las, dżunglę, czy jak to nazwać. Ale miejscówka jest kozak. Jak ktoś już jest zainteresowany, co to za miejsce, no to to jest to miejsce, w którym mam zdjęcie, które możecie zobaczyć na moim awatarze. Jeszcze zanim się tam dojdzie, już jest naprawdę ładnie, zaraz wam tutaj pokażę. My wzięliśmy dzisiaj ze sobą, tutaj widzicie plecak, torbę. Planujemy tutaj sobie zrobić fajny piknik, będziemy jeść rybę na surowo, w takim filipińskim stylu. No i co, ogólnie planujemy tu spędzić fajny dzień. Zaraz wam wszystko pokażę. Wyjaśnię wam tak samo, dlaczego tam jest ta małpka na tym drzewie, o co to chodzi. No jak już możecie zobaczyć, widok jest kozak, no nie? Nie wiem, czy tutaj z któregoś miejsca widziałem lepszy widok, od kiedy tu jestem na morze, no nie, z takiego fajnego wzgórza. Prześliczna woda, przejrzysta, słoneczna pogoda. Już jestem bardzo zadowolony, bo widzę, że jest przypływ. Jak tutaj byłem jednego razu, był odpływ i po prostu to nie było tego efektu. Dziś będzie ten efekt, już jestem przekonany. Widziałem tam parę motorów stoi zaparkowanych, czyli są, wydaje mi się, że tam parę osób może być. Miejscówka nie jest taka popularna, a nazywa się Monkey Beach. I dlaczego Monkey Beach? Na początku ktoś mi powiedział, że dlatego, że małpka tam wisi, maskotka małpki na drzewie. To no ma związek z tym, że to jest Monkey Beach i dlatego tak jakby kieruje ludzi tutaj ta małpka na drzewie, ale to nie chodzi o to, chodzi o to, że gdzieś tutaj kiedyś przy tej plaży po prostu żyły małpy. Już ich tu prawdopodobnie nie ma. Może są, ale no nie wiem, już nie można ich tak łatwo spotkać. Wcześniej tu było ich podobno bardzo dużo. Taką historię słyszałem od miejscowych. No i wydaje mi się, że to jest jakaś może w tym prawda. Nie wiem. Dobra. My tu schodzimy w dół, dziewczyny już tam poszły szybciej. Ja zaraz do was wrócę już z dołu z plaży, bo się zaraz wypierniczę, jeszcze z reklamówką idę. A tu jest dosyć, dosyć ślisko po tych kamieniach się idzie. Zaraz do was wracam na dole.
My już jesteśmy na dole na plaży. No, jak widzicie, jest pięknie. W tym miejscu jest zarąbiste to, że tutaj jest naprawdę mało ludzi. Miejscówka nie jest taka bardzo popularna. No tutaj rybacy są akurat z tyłu, to z jakimiś dzieciakami. No jeszcze to tak poza tym, no to tutaj było, nie wiem, widzieliśmy trzech turystów i nie ma nikogo, jest po prostu parę dzieciaków tutaj, to czwórka dzieci, tu jakieś jeszcze, nie wiem, 6 osób i cała plaża nasza, no nie? Naprawdę fajna sprawa, bo plaża jest tutaj piękna, te skały tam, które widzicie, naprawdę robią robotę, zaraz tam podejdę bliżej, no jak możecie zobaczyć właśnie u mnie na tym awatarze też mam tam zdjęcie zrobione, no efekt jest magiczny. My sobie gdzieś tutaj zaraz ognisko rozpalamy, będziemy gotować, no i co? I zaraz sobie tutaj będziemy robić obiadek i spędzimy zarąbisty dzień już. Jest niesamowity upał dzisiaj. A zobaczcie, Jasmine idzie w długim rękawie, w długich spodniach, bo się chroni przed słońcem i dużo Filipinek, Filipińczyków nawet też tak robi. Jak oni jeżdżą na motorach, to oni po prostu są ubrani po szyję, w długich rękawach, bo się chronią przed słońcem. No nie wiem, ja się tak nie chronię przed słońcem. Dla mnie to jest nie do pomyślenia, żeby w taki upał się zasłaniać, bo to by było mi jeszcze bardziej gorąco. Patrzcie na to. Patrzcie tutaj, jakiego plażowicza znaleźliśmy. Piesek się wyleguje i się prosi, żeby go pogłaskać. Ja tych piesków tutaj nie dotykam, bo te pieski wyglądają tak czasami jak z horroru. No biedne są, głodne i wychudzone, jakieś pogryzione nierzadko. Ja ich staram się nie ruszać, bo to nie wiadomo, czy to może jakieś chore, czy coś. A ten wygląda bardzo przyjaźnie. <laughs> No. Dobra, znaleźliśmy fajną miejscówkę w cieniu. Tutaj się rozbiliśmy na kocyku. Jakieś banany, szczypiorek, pomidorki tam widzicie. No. Tutaj jeszcze jakiś ogóreczek, talerzyki, miseczki. Dziewczyny są tutaj. Tutaj jest jeszcze garnuszek. No i fajny będzie dzień na pewno. Zaraz do wody wskakuję, ale chyba po jedzeniu. Jeszcze nie jestem na to gotowy. Tak się ognicho rozpala na plaży. Mam nadzieję, że się uda.
It's fire. It's fire. Adventure.
No. Okay.
Się dziewczyny śmieją, ale one to lepiej rozpalają. Dobra, Jasmine. Show me how you do this. <laughs> Because you do this better. Ona to rozpali w sekundę. Ja już któryś raz próbuję rozpalić ognisko i nie wiem, gaśnie mi cały czas, a ona w sekundę to rozpali. O, wszystko źle przygotowałem, się śmiały, nic nie powiedziały. Nie patrzcie, już się hajcuje. Mówiłem no. Ona lepiej potrafi niż ja ognisko zrobić. Grilla rozpalałem, no bo ognisko też się zdarzyło, ale nie wiem. Już któryś raz tu próbuję i normalnie mi nie idzie. No ale ogień już jest. Patrzcie, tu się rybki przygotowywują. Jasmine przygotowuje rybki. Na surowo będziemy jeść. Dobra, patrzcie tu. Banany ugotowane. Parują jeszcze. Rybka już tutaj zrobiona. Na surowo, z warzywkami. Lami?
Lami.
<laughs> Lami. Dobra, zaraz bierzemy się za jedzenie. Jeszcze już się rozkładamy, jeszcze tylko mango musimy skroić, bo do tego jeszcze mango idzie. No a co? Cały przepis wam będę mówię, pokażę wam na drugim kanale, pokażemy wam. My się teraz bierzemy za jedzenie i zaraz do wody skakujemy. Dobra, my już zaczęliśmy jeść. Wygląda to tak, tutaj rybeczka, tutaj jest banany, tutaj też w sumie ryba, ta sama. Tutaj jest mango zielone z solą, tak się tutaj je. Dziewczyny tam jedzą. Z tyłu patrzcie, jaki widoczek. Zarąbista sprawa. Ta potrawa jest bardzo dobra, to się nazywa kinilaw, tak? Kinilaw. Jest zarąbista sprawa. Rybka surowa, taka w occie. No co? Muszę was zaprosić do oglądania znowu naszego drugiego kanału. Tam będziecie mogli znaleźć dokładny przepis na to i jeszcze wiele innych potraw. Dopiero zaczynamy z tym kanałem, no to tam w przyszłości będzie można zobaczyć fajnych naprawdę dużo potraw. Dobra, my jemy i zaraz wbijamy do wody, bo już słońce zaszło, już trochę późno robi.
Dobra, zobaczcie, ja się wbiłem teraz tutaj na jedną z tych skał. Dziewczyny tam na dole zostały. No niestety widok mi trochę tutaj drzewko zasłania. Ale ogólnie i tak jest zarąbiście. Patrzcie do tyłu. Palmy. Tutaj góra. Dziewczyny tam na dole. Vivi! <laughs> No one jeszcze jedzą, ja już pojadłem, najadłem się strasznie. Powiem wam, że ta surowa rybka jest naprawdę zarąbista sprawa. Ja to tak już któryś raz jem i to naprawdę mi smakuje. Ogólnie to filipińskie jedzenie, nie wiem, ludzie narzekają, że jest niedobre. Ja tu przyjechałem, no zdarzyły mi się tam jakieś parę rzeczy niedobrych, jak te na przykład takie hot dogi ich specjalne. Zresztą kiedyś zrobię taki odcinek o tych ich przekąskach, jak to wygląda jedzenie takie uliczne tutaj. Też zrobię taki odcinek. Dobra, ja chyba wbijam do wody, bo już prawie czwarta się zbliża, słońce zachodzi, a chcę jeszcze popływać. Ogólnie, jak tam popatrzycie, z tej skały tutaj, Jasmine mi mówiła, że jak jest naprawdę taki przypływ, to normalnie z niej można skakać, tam jest wystarczająco głęboko, żeby sobie z tej skały skakać do wody, no nie? Ale to musi być naprawdę przypływ, no. Teraz to nie jest taki dosłownie przypływ, ale pamiętam, jak tu byłem raz, to było zupełnie sucho. Było bardzo mało tej wody nisko. Dobra, czekajcie, zaraz do was wrócę, bo się zaraz zabiję, bo tu już jest stromo. Zobaczcie na to. Tutaj małe krabiki takie chodzą, nie wiem, czy wy je zobaczycie, o. Malutkie krabiki. One są dosłownie, patrzcie, mniejsze od palca. No fajne, ciekawa rzecz, ciekawa sprawa. Dobra, ja robię pierwsze wejście do wody. Dziewczyny tam z tyłu oczywiście zdjęcia. O, się śmieją, bo Filipińczycy uwielbiają zdjęcia, Filipinki uwielbiają robić zdjęcia. To taka tylko ciekawostka. Ale zresztą nawet Filipińczycy, no wszyscy tutaj, wszędzie gdzie są, to walą tysiące zdjęć, no nie? Ja to wchodzę kawałek, się zanurzam, po prostu nie lubię wpływać w takie miejsca, jak tam widzicie pod wodą. Są takie glony zielone. Jak są zielone glony, to ja to omijam, bo raz już tak szedłem i coś mnie smyrło w nogę i po prostu nienawidzę takiego uczucia śmiesznego. Nie czuję się zapewne w wodzie. Ależ tu jest zarąbisty widok, no nie? I mówię, popatrzcie na tą plażę, tutaj praktycznie, jak się rozejrzycie dookoła, cała plaża jest nasza. Tu nie ma nikogo, tu są nasze rzeczy, dziewczyny tam.
Tam dwóch rybaków i dwójka turystów. Tam jeszcze w łódce rybacy. Nie ma nikogo, po prostu nikogo. Taka piękna plaża. I ja nie wiem, czy ludzie o tym nie wiedzą, czy po prostu im tu jest ciężko. Mi się wydaje, że jest ciężko naprawdę trafić, bo ja mówię, jakby tutaj mnie tak samo ktoś nie przyprowadził wcześniej, to bym o tym miejscu nie wiedział. No, że tutaj jest ta małpka tylko na tym drzewie, to tak to można znaleźć. W sumie jest to miejsce na mapie, ale tu nie ma żadnego zasięgu. Nawet jak tutaj mapę odpalacie, no to chyba że macie taką, która wam działa bez internetu, bo zasięgu zero w tej całej tutaj miejscowości dookoła. Dobra, cieplutka, fajna woda. Trzeba zejść troszkę niżej. <laughs> Zarąbiście. Pięknie jest. Zaraz i tak stąd zawijamy, bo już się robi zachód słońca powoli. Ja nie chcę po ciemku jechać, bo chcę jeszcze zajechać do takiego baru fajnego. Napić się kokosa, bo tam mają. No ale to jak nam się uda, to jeszcze wam to nagramy. No. Dobra, ja się relaksuję na razie. No, jak widzicie, dobrze, że nie wszedłem dalej, bo jakbym poszedł, to bym wdepnął pewnie w te kujące jeżowce. Całe szczęście, że nie poszedłem, ja bym nawet ich nie zobaczył. Jasmine teraz tu weszła, od razu zobaczyła. You wanna take it? Dobra, patrzcie, Jasmine będzie wyciągać, ona chce wyciągnąć. Znowu się skaleczy. Wyciągnęła.
<laughs> I cannot see.
<laughs> And? You have already?
Wala, dili ko kita.
Dobra, Jasmine nie odpuszcza, wzięła nóż. Where you have cuchillo? O. Nóż wzięła, widelec wzięła, powiedziała, że musi zjeść tego jeżowca, bo jest taki duży, ładny, że nie odpuści. No to jest naprawdę smaczne, tak jak już ostatnio tam wam nagrywaliśmy, to jest naprawdę dobra. Taki ciekawy ma smak. Zobaczymy, czy się jej uda.
Daghan ko sa tinidor ha.
Patrzcie, czego się nie robi dla jeżowca. Już się gimnastykuje, ale jest ciężko, pod kamieniem przyklejone są.
Eh.
And? Voila?
It's waving. Ayaw.
Próbują dalej, teraz we dwie razem, nie odpuszczają. Ja mówię, ja tam dalej nie wchodzę, bo jak nie widzę, w co wdeptuję, to ja się boję.
Dili na ugo.
No. O, tutaj jeszcze jakaś turystka się pojawiła, widać. Piękny jest, to nie?
Makuan ka lang ko
Siostry, dawać. Macie coś tam? Like this. You go under. Come on, 1, 2, 3.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
What?
<laughs> There's the sand.
Huh?
There's the sand, I can't see it.
From this side, I know it's from this side. Watch me.
Ano?
Huh? Okay, there under. Come on, 1, 2, 3. Not like this, like this. Don't go there!
Wait lang, wait lang. I my hair.
Huh?
Yeah. Along sa
One more time. Go first there. If you are under, I gonna take you. One.
I It's gone. Ang river.
From this side.
Ano?
Oh, yeah.
Yeah?
Ready? Come on. Go under, and I'm gonna hold you. And you have?
Wala.
<laughs> Nie uda się, nie będzie dzisiaj. Nie będzie dzisiaj jeżowców do jedzenia. Wala si origin, huh?
Go here.
Where?
It's walking. <laughs> Oh, see?
Oh yeah. One more time?
Oh.
Wait. Tata. Sige na. Take this and we do the same one more time. Okay, 3.
Almost, almost, it's here.
Gimana salwaki?
Patrzcie, już prawie mamy. Tylko jedną sztukę.
Ito. Oh.
Uciekła nam. Już była na zewnątrz i wróciła pod piasek, bo to się normalnie rusza, to chodzi. You have?
Yes, go. No, oh, nothing. Oh, yeah, here, look.
Huh? Is there?
Oh. It's moving. Here, moving.
Okay, just leave this. O, wyszła.
Barang mantap.
Be careful. Mamy! Nie jest taka duża, ale się udało w końcu, patrzcie.
Hi.
No, czyli nawet jak jest przypływ, to i tak można jedzenie z morza wyciągnąć. Ja znowu patrzę tutaj, bo wdepnę w kolejne jakieś tych jeżowce.
Oh, there. There, there. Oh, oh, be careful, huh?
He? Sea urchin, we're gonna eat. You wanna try? <laughs> Oj.
We're gonna eat it.
Yeah. Dobra, jedną sea urchin udało się wyciągnąć. Dziewczyny walczą dalej o kolejne. Jakaś tutaj turystka z Izraela nie wiedziała, co to jest, spróbowała kawałek, ale no, nie smakowało jej, wypluła. No bo ma to taki specyficzny smak, no nie wiem. Ja to lubię, one też to lubią. Polecam spróbować, jak ktoś ma okazję. Jest to ciekawe. O, dziewczyny dalej próbują.
Ano ba yung
Dobra, niech sobie grzebią. Ja sobie idę na chwilę odpocząć. O, Jessica wyciągnęła właśnie, ale bardzo malutką. <laughs> Taka to jest za malutka, tam nic w środku praktycznie nie ma. Dobra, ja siadam na razie na brzeg, odpocznę sobie i mówię, zaraz się będziemy stąd zawijać. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze zdążyć wypić kokosa w fajnym miejscu naprawdę. A to zobaczymy, no nie? Jak coś, to już stamtąd wam coś nagram. Albo jak będziemy stąd wychodzić. Patrzcie, ile dziewczyny dzisiaj wyłowiły. Czyli obiad, rybka na surowo. Teraz przekąska też na surowo. Surowy dzień, no nie? Na surowo wszystko. Dobra, wracamy już z plaży. Jak możecie zobaczyć, popatrzcie do tyłu. Teraz jest odpływ i już to wygląda nie aż tak ciekawie. Znaczy dalej jest ładnie, no nie? Jak byłem ostatnio, to tam w ogóle był ten odpływ aż jeszcze raz tyle niższy. To już wtedy naprawdę nie wygląda, nie robi już takiej roboty to. Ta skała też tutaj jest bardzo fajna. Taki daszek. Ja pamiętam, jak tu właśnie ostatnim razem byłem, też był odpływ i strasznie było słonecznie. Pod tym tutaj, pod tą skałą można sobie fajnie posiedzieć. No ale miejsce jest naprawdę niesamowite, nie? I jak mówię, tutaj praktycznie byłem tutaj jeszcze, jestem tutaj trzeci raz i tu nie ma nikogo. Tutaj jest paru tylko rybaków. Gdzieś tam się zdarzają, nie wiem, z dwójka, trójka turystów. Raz byłem, to nawet tu chyba jakiś Polak był, no nie, no to tylko on tutaj był wtedy i rybacy. Tak jak mówię, bardzo, bardzo mało popularna miejscowa. No a bardzo ładna, aż jestem w szoku. Wszyscy turyści chodzą na ten Paliton Beach, na taką najpopularniejszą plażę. No co prawda tam jest ładnie, te takie są palmy przy samej plaży, które robią naprawdę robotę i piękny zachód słońca tam jest. Ale także posiedzieć sobie na plaży, ja bym wybrał tą opcję. Albo też znam tutaj jeszcze jedną plażę bardzo fajną, którą też będę chciał wam pokazać w którymś odcinku. No, jeszcze z góry wam zrobię parę ujęć. Mówię, jak zdążymy do tego fajnego baru na kokosa, to też wam pokażę. Kozak, był fajny dzień, naprawdę. Podobało mi się. Zapytam się jeszcze ich. How did you like today? Was nice?
Really nice.
Really nice. And you?
Okay kayo.
Okay, Kayo. <laughs> Okay, Kayo to znaczy, że no, jak zajebiliście prawie, no. <laughs> Dobra, idziemy na górę, o, z bagażami.
Dobry wieczór.
What? What did you say?
<laughs> Dobry wieczór.
One more time.
Dobry wieczór.
<laughs>
<laughs>
Ale było ciężko. Jest naprawdę stromo, stromo i ciężko się stamtąd wychodzi. Całe szczęście w tym momencie nie jest tak gorąco. Jak schodziliśmy w dół, to było gorąco. Jakby teraz była taka pogoda, to padłbym, no nie? I tak ledwo, ledwo stoję. Zmęczyłem się. Ej, don't go there. Patrzcie, one gdzieś tam coś kombinują zaraz, żeby tylko nie pospadały. No nie, no widok jest tutaj niesamowity. Z tego miejsca naprawdę można stać i patrzeć. Pięknie, jest zajebiście. Dobra, dojechaliśmy do tego baru, ale niestety już jest za późno, już jest zamknięty, czyli wam nie pokażemy. Tutaj wygląda tak miejscówka. I to tak teraz nie wygląda fajnie, ale za dnia jest naprawdę fajnie, jest zarąbisty widok tutaj stąd. Może tam z tyłu widzicie, całe morze widać z daleka. Nie wiem, czy to widać na tej kamerce. Jest naprawdę fajnie, usiąść sobie można, kokosa wypić. Kokosy są tutaj w miarę tanie, bo 30 peso za sztukę. Dlatego taniej jak w San Juan. Zawsze jak tutaj przyjeżdżam, zawsze się zatrzymuję na kokosa, no kokosy po prostu uwielbiam, no. Ale no trudno, dobra. Innym razem może was tutaj zabiorę, a na teraz kończymy już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Taka trochę inna forma odcinka. No i co? No i mam nadzieję, że będziecie również subskrybować kanał z gotowania, który będę prowadził razem z Jasmine. Będą tam różne przepisy, będziemy na bieżąco dodawać coś. No i to na dzisiaj tyle, no nie? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania, do komentowania, do lajkowania dziewczyny.
Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.